Hans Christian Andersen. Brzydkie kaczątko. Czytają Małgorzata Morawska i Iwona Milewska.
Ach, jak pięknie było tego lata na wsi. Łąki zieleniły się przecudnie, a pola pełne były żółtego zboża. Wokół słychać było wesołe i łagodne śpiewy ptaków, a cała przyroda wsłuchiwała się w ten niezwykły koncert. Pod jednym z liści łopianu pani kaczka postanowiła uwić sobie gniazdko. Siedziała już tutaj kilka dni, czekając na narodziny swych dzieci ukrytych w twardych skorupkach i już powoli zaczynała się niecierpliwić.
Nagle z jaj zaczęły wykluwać się malutkie kaczuszki. Pipi! Radośnie oznajmiały swoje przyjście na świat. Mamo, czy to właśnie cały świat? Pytały maluchy. Ach nie, drogie dzieci, to tylko część wspaniałego świata, spokojnie odpowiadała im matka. Prawie wszystkie skorupki zdążyły już pęknąć, jednak z jednego jajka nadal nie wykluło się pisklę. Było ono największe i matka kacza zaczęła się już denerwować.
To indycze jajo. Sama kiedyś takie wysiedziałam, rzekła przechodząca obok stara kaczka. Lepiej niech pani zostawi je w spokoju i zajmie się swoimi nowonarodzonymi dziećmi. Jednak świeżo upieczona matka ani raczyła słuchać doświadczonej sąsiadki. Postanowiła poczekać na narodziny ostatniego dziecka. Nagle z jajka zaczęło wykluwać się pisklę. Było ono jednak tak duże i niepodobne do pozostałych kaczych dzieci, że matka bardzo się zaniepokoiła. Cóż, trzeba będzie poczekać, aż pójdę z dziećmi popływać do wody. Wtedy rzeczywiście przekonam się, czy to indycze maleństwo.
Kolejnego dnia pogoda była przepiękna. Kaczka postanowiła zatem zaprowadzić swoje małe do jeziora. Maluchy wesoło taplały się w wodzie, najlepiej zaś radziło sobie duże i brzydkie kaczątko. Kaczuszka radośnie nurkowała i popisywała się przed swoim rodzeństwem pływackimi zdolnościami. Och, jakie szczęście! To nie jest maluch indyka. Pływa przecież najlepiej ze wszystkich moich dzieci. I jeśli lepiej mu się przyjrzeć, wcale nie jest takie brzydkie.
Może niedługo z tego wyrośnie, mówiła do siebie kaczka.
Tymczasem postanowiła pokazać swoim dzieciom rozległy świat i pochwalić się nimi przed innymi zwierzętami w gospodarstwie. Weszła z nimi na podwórze, gdzie mieszkało już kilka zwierzęcych rodzin. Wszyscy z wielkim zaciekawieniem obserwowali przybycie nieoczekiwanych gości. Pies szczekał złowrogo, a świnki nieprzyjaźnie chrumkały.
Och, kolejne darmozjady, jakby było nas tu za mało, skwitowały z oburzeniem kaczki.
Spójrzcie, jakie szkaradne jest jedno z tych małych.
Prawdziwa paskuda, wołały inne.
Jedna z kaczek podbiegła do niego i z całej siły uszczypnęła je w szyję. Zostaw moje dziecko w spokoju, krzyknęła kacza mama. Co ono tobie zrobiło?
Nic, ale jest tak brzydkie, że nie mogę na nie patrzeć. Przecież każdy ma prawo wyrazić własne zdanie.
Udały ci się pociechy, rzekła inna stara kaczka. Tylko jedno, jakieś niezgrabne i trochę za bardzo wyrośnięte. Pozbądź się go, radziła dalej.
Nawet wielki Indor, który miał się za króla całego gospodarstwa, nastroszył pióra i groźnie spoglądał na kaczątko. Oj, nie miało spokoju w całym gospodarstwie nasze biedne kaczątko. Kot ostrzył sobie na nie swoje ostre pazurki, świnki trącały ryjkami, a wszystkie inne zwierzęta śmiały się z tego, że jest takie duże i całkiem odmienne od pozostałych. Wszyscy popychali je i odtrącali. I nawet jego własne rodzeństwo traktowało je jak kogoś zupełnie obcego. Kaczki i kury dziobały i odpędzały brzydkie kaczątko. Nawet własna matka mawiała nieraz: odejdź już i wreszcie daj mi spokój, brzydactwo. Fe, nie mogę już na ciebie patrzeć.
Kaczątko czuło, że nikomu nie jest potrzebne i, zasmucone, postanowiło opuścić gospodarstwo. Przedostało się za płot i pierwszą noc spędziło na bagnach, gdzie mieszkały dzikie kaczki. Rankiem, kiedy kaczki się obudziły, spostrzegły nowego lokatora i powiedziały: Ach, aleś ty brzydki, skąd jesteś? Jeśli jednak chcesz, możesz mieszkać tu z nami, ponieważ nie obchodzi nas wcale, jak wyglądasz, bylebyś jednak nie chciał żenić się w naszym rodzie.
Następnego dnia na bagno przyleciały dwa dzikie gąsiory. Ach, ale jesteś paskudny, Jednak jeśli chcesz, możesz pójść z nami. Mieszka z nami wiele dzikich, młodych i urodziwych gąsek i być może spodobasz się którejś z nich. A może wkrótce sam się zakochasz? Jednak nie zdążyły dokończyć swojego opowiadania, ponieważ nagle padły martwe od strzałów myśliwych. Zaczęło się wielkie polowanie.
Myśliwi otoczyli staw i zaczęli celować w dzikie kaczki i gęsi. Zewsząd dochodziły odgłosy strzelaniny, nawoływania kłusowników. Kaczątko było przerażone. Jeszcze nigdy do tej pory nie było w tak wielkim niebezpieczeństwie. Co robić? Gdzie się chować? Czy uda mu się uciec?
Ze strachu miało już schować głowę w skrzydełka. Jednak nagle zobaczyło nad sobą groźne, błyskające kły gończego psa. Ten jednak, ujrzawszy kaczątko, uciekł niespodzianie. Dobrze, że jestem taki brzydki. Nawet pies nie chce na mnie patrzeć, dzięki temu ocalałem, skwitował przestraszony malec. Polowanie trwało długo. Kaczątko ukryło się w gęstych zaroślach, aby tam przeczekać niebezpieczeństwo.
Kiedy jednak strzały ucichły, postanowiło czym prędzej uciekać. Nagle zerwała się wielka burza. Padało tak mocno i grzmiało tak głośno, że kaczątko myślało nawet, że to już prawdziwy koniec świata. Nagle w oddali zobaczyło lichą, rozpadającą się chałupkę. Nie wahało się dłużej i przez szparę w drzwiach dostało się do środka. Mieszkała tam stara kobiecina wraz z kurką i kotem. Staruszka była bardzo przywiązana do kota, który potrafił wyginać grzbiet i cichutko mruczeć, kiedy się go głaskało. Kura natomiast znosiła jaja i miała bardzo krótkie nóżki. Z tego też powodu gospodyni nazwała ją krótko nóżką.
Staruszka kochała tę dwójkę niezmiernie i traktowała jak własne dzieci. Z przybycia kaczątka także się ucieszyła. Pomyślała bowiem, że wreszcie będą mieli kacze jaja. Minęły jednak długie 3 tygodnie, a kaczątko nie zniosło ani jednego jajka. Kot i kura zaczęli mu dogryzać, a że byli na gospodarstwie już parę długich lat, czuli się jego panami. Ciągle przypominali kaczęciu, że jest brzydkie, niepotrzebne i przez nikogo niekochane.
Lepiej naucz się znosić jajka albo mruczeć jak kot. W przeciwnym razie będziesz musiał pójść sobie w świat, radziła kura.
Ach, jak bardzo chciałbym sobie popływać, rzekło małe.
Jak tęsknię za orzeźwiającym chłodem wody. Chyba rzeczywiście pójdę już stąd.
Droga wolna, nikt cię przecież tutaj nie zatrzymuje, orzekli wspólnie kot i kura.
Kaczątko poczuło się niekochane i nierozumiane. Wydawało mu się, że nikt nie przejmuje się jego losem. Gospodyni kochała tylko kota i krótkonóżkę, a zarówno kot, jak i kura uważały kaczątko za dziwadło i darmozjada. Biedactwo postanowiło, że nie może tutaj dłużej zostać. Poszło zatem znów w szeroki świat i po raz kolejny było zupełnie samo. Pływało po wodzie, zanurzało się i pluskało, a inne ptactwo unikało go z powodu jego brzydoty. I żyło tak sobie nasze kaczątko, aż nadeszła chłodna jesień.
Ach, niedobra była to pora roku. Wiatr świszczał niemiłosiernie, a wszystkie ptaki zbierały się już do odlotu, do ciepłych krajów. Tam bowiem zamierzały przetrwać mroźną zimę. Pewnego razu kaczątko ujrzało w górze wspaniałe, dzikie, białe ptaki. Były to odlatujące łabędzie. Tak bardzo pragnęło być przecież takie jak one. Niespodzianie wydało z siebie jakiś dziwny głos, który bardzo je przeraził. Co się z nim dzieje? Dlaczego zachowuje się tak dziwnie? Ono tak brzydkie i nieporadne. Tęskni do ptaków tak pięknych i wspaniałych. Kaczątko bało się nadchodzącej zimy. Nigdzie nie było bowiem miejsca, gdzie mogłoby przetrwać chłody i mrozy. Ach, cóż ono pocznie? Jest przecież takie samotne i niepotrzebne. Biedactwo.
Wkrótce nadeszła groźna zima. Kaczątko nadal nie miało żadnego schronienia, a głód i zimno wciąż mu doskwierały. Musiało pływać w kółko po małym, niezamarzniętym fragmencie jeziora, aby uchronić się przed zamarznięciem. Jednak pewnego razu mróz był tak silny, że gospodarz z pobliskiej wioski pod taflą grubego lodu znalazł zamarznięte kaczątko. Szybko rozbił podeszwą lód i zabrał je do domu. Tam kaczątko ogrzało się i szybko wróciło do zdrowia. A dzieci, widząc małe, nieporadne stworzenie, zapragnęły się z nim pobawić.
Jednak ono, nauczone przecież, że nikt nie chce go prawdziwie polubić, przestraszyło się, że dzieci chcą mu zrobić krzywdę i zaczęło uciekać.
Po drodze przewróciło dzban z wodą, wylało mleko i ubrudziło się w sadzy. A potem zdyszane i przestraszone uciekło w gęstą trzcinę. Tam postanowiło doczekać końca mroźnej zimy. Kiedy na ziemię padły pierwsze promienie wiosennego słońca, nie posiadało się z radości. Zostało uratowane. Wtem zobaczyło te same ptaki, które widziało niegdyś odlatujące do ciepłych krajów. Ach, ależ one piękne i białe, jakie mają długie, delikatne szyje, jakie szerokie skrzydła.
Postanowiło przyjrzeć się im i podpłynęło bliżej. Niespodzianie łabędzie zaczęły płynąć w jego kierunku. Kaczątko bało się ich, ale nagle? Nie, niemożliwe. Stare łabędzie zaczęły z uznaniem kiwać głowami i łopotać skrzydłami. Kaczątko rozpostarło skrzydła i przejrzało się w tafli wody. Nie mogło uwierzyć własnym oczom. Przecież wygląda jak łabędź. Jest teraz takie piękne i białe. Nigdy nawet nie marzyło o tak wielkim szczęściu. Spełniło się jego najskrytsze marzenie.
I tak brzydkie kaczątko stało się pięknym łabędziem.